Siemano, dzisiaj o hipertrofii w treningu z ketlami. E, takie było wasze życzenie, lud przemówił, a więc przejdźmy do tematu i jedziemy.
Стояла ніченька.
Hipertrofia to rozrost włókien mięśniowych. Jest jeszcze coś takiego jak hiperplazja, to jest namnażanie się włókien mięśniowych, ale to nas dzisiaj nie interesuje. Hipertrofia, czyli rozrost włókien mięśniowych, czyli po prostu nabieranie masy mięśniowej. Co musi się dziać, żeby zaistniał? Przede wszystkim musi być odpowiedni bodziec, czyli trening odpowiedni i musi być nadwyżka kaloryczna. W tym miejscu polecałbym zagadać do jakiegoś dietetyka, na przykład do Dominiki Czubaszek, którą możecie współpracować zarówno online, jak i tutaj stacjonarnie u mnie w mieście w Lubinie. Ze swojego miejsca mogę tylko podpowiedzieć, że jeżeli jesteś pączuszkiem takim tęższym i twój poziom tkanki tłuszczowej to jest więcej niż piętnaście procent, to sugerowałbym najpierw zrzucić trochę sadełka, z tego względu, że jeżeli będziemy na, będziesz na dodatkowym bilansie kalorycznym, to ok, zbudujesz masę mięśniową, ale też jeszcze trochę się dodatkowo ulejesz, no bo o, nadmiar kalorii, nasz organizm tak działa, trudno, sorry, więc najpierw sugerowałbym schudnąć trochę do takich dziesięć do piętnastu procent tkanki tłuszczowej i dopiero zabrać się za budowę masy mięśniowej. Teraz bodziec, czyli trening. Hipertrofię będzie wywoły-, wywoływać wysokie napięcie mechaniczne mięśni. Jak takie wywołać? Otóż przeładowując je ciężarem. Jakim? Dużym. To znaczy, jeżeli będziecie wykonywać, e, serię małym ciężarem na odpowiednią ilość powtórzeń, no, dajmy na to, ustalmy sobie piętnaście nawet, ale jeżeli ciężar będzie za mały, to znaczy, że wykonujesz piętnaście, a zostaje Ci w zapasie jeszcze dziesięć, to nie licz na to, że coś się wydarzy. Na jakimkolwiek zakresie powtórzeń byś nie pracował, to ciężar powinien być na tyle duży, żeby zakres wykonanych powtórzeń był bliski wyczerpania. Niekoniecznie, e, praca do odcięcia, choć też można od czasu do czasu, ale niekoniecznie jest to najoptymalniejszy sposób pracować, e, tak cały czas, ale generalnie powinniśmy zostawać blisko wyczerpania mięśniowego, czyli taki powinien być ten ciężar, żeby niezależnie od tego, ile założysz sobie powtórzeń w serii, to żeby być w stanie z trudem wykonać tą ilość powtórzeń. Zakłada się, że zakres powtórzeń, żeby jakby budować jak najefektywniej masę mięśniową, to jest od sześciu wzwyż, przy czym zdroworozsądkowo czysto raczej sugerowałbym odpuścić sobie serię do dwudziestu powtórzeń. Trzymałbym się od sześciu do dwunastu, za to z odpowiednim, jak już wspomniałem, ciężarem. Natomiast nie bójmy się powtórzeń od jeden do pięciu czy do tych sześciu. Dlaczego? To nie jest tak, że w tym zakresie ta masa nie rośnie. Ona po prostu, ta hipertrofia jest pobudzana trochę mniej kosztem innych adaptacji. Natomiast dźwiganie w zakresie od jeden do pięciu wymaga oczywiście wzięcia dużo większych ciężarów. Dźwiganie większych ciężarów, jak wspomniałem, pobudza inne adaptacje.
Przede wszystkim tutaj będzie adaptacja na układzie nerwowym, czyli to będzie uczyło nas, nasz organizm używać większej ilości włókien mięśniowych z tych, które posiadamy. I dlaczego to jest istotne? Dobrze jest to okresowo wpleść sobie w swoje budowanie masy mięśniowej, z tego względu, że jeżeli ja podniosę procent maksymalny ciężaru, z którym jestem w stanie pracować, to jestem w stanie później na tych seriach z większą ilością powtórzeń również dołożyć ciężaru, a co za tym idzie, wywołać większe napięcie mechaniczne, czyli sukcesywniej budować masę mięśniową. I teraz, czy da się zbudować masę mięśniową ketlami? Otóż tak. No i czy da się zbudować masę mięśniową ketlami? Otóż tak, da się. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób będziecie pracować. Specyfika pracy na odważnikach kulowych jako takich, czyli tam dajmy na to te kettlebell hardstyle, różni się od specyfiki pracy kulturysty. To znaczy, trening kulturysty będzie przede wszystkim nakierowany na budowę masy, więc yy, będzie zawierał takie ćwiczenia i takie zakresy powtórzeń, które będą y, to robić. Natomiast praca z odważnikami kulowymi z założenia najczęściej skupia się na czymś innym, to znaczy na budowaniu dynamiki, na budowaniu siły. Masa mięśniowa jest tam gdzieś raczej na drugim planie. Natomiast da się tak dostosować trening z odważnikami kulowymi, żeby nakierować go mocniej na hipertrofię. Jest to kwestia po prostu doboru ćwiczeń, ilości powtórzeń i ciężaru. Natomiast twoje mięśnie nie rozróżniają, czy pracujesz ketlami, hantlami, sztangą, a może workiem bułgarskim. Więc jeżeli chcesz zbudować masę mięśniową, to nie znaczy, że musisz nagle uderzyć na komercyjną siłkę, zacząć przerzucać hantle i robić ćwiczenia na maszynach. Znaczy to tylko i wyłącznie tyle, że musisz trochę zmienić specyfikę swojej pracy. Połowę tego, co się standardowo robi w kettlach około, stanowi, stanowi balistyka, czyli praca ze swingiem, z zarzutem, z rwaniem. W odpowiednio wysokich ilościach powtórzeń okazuje się, że te ćwiczenia też całkiem nie zgorzej działają na budowę masy mięśniowej, czy generalnie na poprawę sylwetki, na co najlepszym dowodem jest chociażby taki gość jak Levi Marquardt, którego możecie sobie zobaczyć na Instagramie i gość pracuje głównie z ketlami, albo Swing This Kettlebell, Joe, nie pamiętam jego nazwiska, też jest całkiem spory i pracuje głównie z odważnikami kulowymi. On tam pisze zawsze, że tylko, ale no, robi trochę sztang, ale są to raczej suplementy drobne. Natomiast generalnie ci goście są całkiem sporzy, mimo że robią dużo balistyki, więc ta balistyka też może się przełożyć w podobny zresztą sposób jak te małe ilości powtórzeń na wysokich ciężarach. To znaczy mm, trening taki dynamiczny, balistyczny ma wpływ na układ nerwowy, dzięki czemu jesteśmy w stanie aktywować większą ilość włókien mięśniowych, a co za tym idzie, te włókna też będą później lepiej reagować na trening hipertroficzny. Także podsumowując, przede wszystkim musi być bodziec, czyli wysokie napięcie mechaniczne, czyli praca na dość wysokich procentach ciężarów maksymalnych.
Raczej w skali od sześć do dwunastu powtórzeń, ale nie boimy się pracy dynamicznej czy balistycznej i nie boimy się pracy na wysokiej intensywności, na mniejszych ilościach powtórzeń, czyli tam od jeden do pięciu, z tego względu, że on, ten rodzaj pracy daje nam podwaliny pod lepsze budowanie masy mięśniowej. Później różnice robią proporcje pracy, tak jak wspomniałem, czyli jeżeli trening ma być nastawiony na hipertrofię, to musi być więcej tej pracy na powtórzeniach i ciężarach niż tej pracy na dużych ciężarach i mniejszej ilości powtórzeń. No i oczywiście nadwyżka kaloryczna, czyli tutaj już w grę wchodzi odpowiednia micha po prostu. I wniosek z tego jest taki, że tak, da się budować mięśnie na kettlach, tak samo jak na czymkolwiek innym. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób z tym narzędziem pracujemy. Na dziś to by było na tyle. Nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę i zasubskrybować kanał. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro.
Простояла ніченьку, простояла ніченьку.